Sponsorem kanału jest uwodzicielski kropka p l, strona dla facetów, którzy chcą polepszyć swoje relacje z kobietami. Cześć, tu Marek ze strony kto strzeli kropka p l. Zapraszam na sobotni przegląd typów dnia. Dzisiaj sobota, więc w odcinku będzie troszeczkę więcej propozycji. Zamiast na dwa serwisy zajrzymy sobie na trzy. No i lecimy sobie po kolei. Na początek strona dacagol kropka com, tam na dzisiaj mamy pięć propozycji. My dwie z nich odrzuciliśmy, zostały trzy. Propozycja numer jeden to jest angielska Premier League. Mamy tutaj spotkanie West Ham United kontra Huddersfield, czyli spotkanie dziewiątej drużyny w tabeli z ostatnią i typ, jaki tutaj mamy, to zwycięstwo gospodarzy po kursie jeden pięćdziesiąt osiem. Propozycja numer dwa, tutaj schodzimy sobie niżej do czwartej ligi angielskiej, czyli do League Two. Mamy spotkanie Bury kontra Cambridge, czyli spotkanie wicelidera czwartej ligi angielskiej z dwudziestą drużyną na dwadzieścia cztery możliwe i typ, jaki tutaj mamy, to również jest czysta jedyneczka po kursie jeden pięćdziesiąt dwa. I propozycja numer trzy to już jest piąta liga angielska, mamy spotkanie Aldershot kontra Salford City. Pomiędzy tymi dwoma ekipami jest siedemnaście miejsc różnicy w tabeli, Salford City jest tutaj wyżej, zajmuje pozycję numer pięć, Aldershot natomiast jest dwudziesty drugi i propozycja na to spotkanie ze strony dacagol kropka com to jest zwycięstwo gości po kursie jeden osiemdziesiąt osiem. No i które zdarzenie z tego zestawu podoba mi się najbardziej? Myślałem o meczu West Ham kontra Huddersfield, bo goście są naprawdę beznadziejni i przegrywają wszystkie mecze, jednak West Ham United gra w kratkę i nie jestem do końca przekonany co do drużyny Fabiańskiego, dlatego wybieram tutaj mecz numer dwa, czyli Bury kontra Cambridge. Gospodarze są wiceliderem, mają najlepszą ofensywę w lidze, to jest siedemdziesiąt jeden goli strzelonych w trzydziestu siedmiu spotkaniach. Dodatkowo jeżeli chodzi o mecze na własnym stadionie, to ta ekipa na osiemnaście takich spotkań wygrała aż dwanaście, a w sześciu ostatnich spotkaniach, licząc wszystkie rozgrywki, wygrała czterokrotnie, raz remisując i raz przegrywając. Natomiast jeżeli chodzi o gości, to to jest totalne przeciwieństwo gospodarzy, jeżeli chodzi o ofensywę. Cambridge ma najgorszą ofensywę w lidze, tylko trzydzieści dwa strzelone gole w trzydziestu siedmiu spotkaniach, co daje średnią poniżej jednego gola na mecz. No i ja w tym meczu widzę zwycięstwo gospodarzy i właśnie ten typ podoba mi się najbardziej. Jeżeli chodzi o kurs całkowity, to mamy tutaj cztery pięćdziesiąt dwa, w tym przypadku Fortuna okazała się troszeczkę lepsza od Totalbetu. W Totalbecie z takich trzech zdarzeń mielibyśmy A K O na poziomie cztery dwadzieścia cztery. Przeskakujemy sobie na stronę numer dwa, to jest strona akkadu kropka com. Tam na dzisiaj również mamy pięć propozycji, my wyszczególniliśmy trzy z nich, odrzuciliśmy dwie z najniższymi kursami, ponieważ były tam typy z kursami poniżej jeden dwadzieścia, czyli bardzo niskie. No i lecimy sobie po kolei. Propozycja numer jeden to jest hiszpańska La Liga. Mamy tutaj spotkanie Real Madryt kontra Celta Vigo. Typ na to spotkanie to zwycięstwo gospodarzy i kurs na takie zdarzenie wynosi jeden dwadzieścia trzy. Propozycja numer dwa, tutaj przenosimy się do Turcji, mamy spotkanie Besiktas Stambuł kontra Göztepe. To jest spotkanie trzeciej drużyny z szesnastą i typ, jaki tutaj mamy, to również czysta jedyneczka po kursie jeden czterdzieści siedem.
I całość uzupełnia nam pierwsza Bundesliga, Hertha Berlin kontra Borussia Dortmund, czyli starcie dziesiątej drużyny w tabeli z wiceliderem. I typ, jaki proponuje nam tutaj strona akkadu kropka com, to jest zwycięstwo gości po kursie dwa zero. Tutaj również pozwolę sobie wybrać zdarzenie, które podoba mi się najbardziej. Będzie to mecz numer dwa, czyli Besiktas kontra Göztepe. Przede wszystkim przemawia tutaj do mnie forma Besiktasu w ostatnich spotkaniach. Besiktas naprawdę jest w gazie. Ta ekipa nie przegrała od ośmiu spotkań, a w trzech ostatnich meczach udało jej się strzelić aż osiem goli, także to pokazuje, że Besiktas tutaj jest naprawdę w bardzo dobrej dyspozycji, czego nie można powiedzieć o drużynie gości. Göztepe w sześciu ostatnich spotkaniach wygrało tylko raz, dodatkowo dwa razy remisując i trzy razy przegrywając. A jeżeli chodzi o mecze wyjazdowe w lidze, to Göztepe w czterech ostatnich spotkaniach zdołało zdobyć tylko jeden punkt. No i nie wydaje mi się, żeby tutaj wyjazd do Stambułu na mecz z Besiktasem poprawił ten dorobek. No i jeszcze może dwa słowa o tym, co mi się nie podoba. Na pewno nie podoba mi się to spotkanie Hertha kontra Borussia. Borussia Dortmund jest ostatnio totalnie bez formy. Z tej drużyny, która w rundzie jesiennej czarowała kibiców, zostało na razie niewiele. Drużyna z Dortmundu dała się już dogonić Bayernowi w lidze. Cały czas grają w kratkę, wygrywają, przegrywają, odpadli z Ligi Mistrzów. No i taki wyjazd do Berlina na mecz z Hertą na pewno nie będzie prostym spotkaniem, więc ja osobiście bym się tutaj wstrzymywał z czystą dwójeczką. Jeżeli chodzi o kurs całkowity, to w tym wypadku lepiej ułożyć sobie taki kupon w Totalbecie. Mamy tutaj A K O na poziomie trzy sześćdziesiąt dwa, natomiast w Fortunie byłoby troszeczkę mniej, bo trzy czterdzieści jeden. I przeskakujemy sobie na stronę numer trzy, to jest over two five tips kropka com. Tam zaglądamy sobie do wszystkich działów po kolei, a mianowicie do Both Team to Score, over dwie i pół bramki i under dwie i pół bramki. Z każdego działu wzięliśmy po jednym typie, szukaliśmy typów z jak najwyższymi współczynnikami, ponieważ na tej stronie są wyliczane specjalne współczynniki, które mówią nam o tym, jaka jest szansa na overa, undera czy B T T S a. No i lecimy sobie po kolei. Zdarzenie numer jeden to jest spotkanie Stuttgart kontra Hoffenheim, czyli pierwsza Bundesliga. Typ, jaki tutaj mamy, to over dwie i pół bramki w meczu i kurs na takie zdarzenie wynosi jeden czterdzieści sześć. Propozycja numer dwa, tutaj przenosimy się do Anglii, mamy spotkanie Burnley kontra Leicester i to spotkanie wzięliśmy z działu Both Team to Score, czyli mamy tutaj typ obie strzelą i kurs na takie zdarzenie wynosi jeden siedemdziesiąt trzy. I propozycja numer trzy to jest zaplecze Ligi Włoskiej, mamy spotkanie Foggia kontra Cittadella i tutaj typ, jaki wyłowiliśmy, to under dwie i pół bramki w meczu po kursie jeden siedemdziesiąt siedem. No i tutaj również pozwolę sobie wyróżnić jedno spotkanie, tym spotkaniem będzie mecz numer dwa, czyli Burnley kontra Leicester. Jeżeli chodzi o gospodarzy, to oni potrzebują tutaj punktów, ponieważ cały czas walczą o utrzymanie. Drużyna Cardiff depcze im po piętach, no i na pewno zarówno w przypadku gospodarzy, jak i gości ich gra obronna nie stoi na najwyższym poziomie, oni praktycznie co mecz tracą bramki. Jeżeli chodzi o Burnley, to mają oni drugą najgorszą defensywę w lidze.
No i jeżeli chodzi o sześć ostatnich spotkań, to zarówno w przypadku gospodarzy, jak i gości aż pięciokrotnie był pokrywany B T T S. Dodatkowo i jedna, i druga drużyna w sześciu ostatnich spotkaniach traciła po dwanaście bramek, co daje średnią dwóch straconych goli na mecz. No i mi się osobiście wydaje, że gole padną tutaj z obu stron. Gospodarze będą musieli walczyć o pełną pulę, ponieważ walczą o utrzymanie. Goście mają nowego trenera, więc tam też ten efekt nowej miotły na pewno powinien zrobić jakąś robotę. I myślę, że ten kurs jeden siedemdziesiąt trzy jest na tyle atrakcyjny, że można to zdarzenie wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o kurs całkowity, to tym razem lepsze A K O udało się wykręcić w Fortunie, mamy tutaj cztery czterdzieści siedem, natomiast u bukmachera TotalBet A K O za takie trzy zdarzenia wynosiłoby cztery trzydzieści sześć. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani stronami, które były prezentowane w dzisiejszym odcinku, to linki znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Jutro niedziela, najprawdopodobniej nie będzie odcinka na kanale, dlatego przeglądu typów szukajcie na naszej stronie internetowej kto strzeli kropka p l. A ja się z wami powoli żegnam. Dzięki za obejrzenie tego materiału, życzę samych zielonych kuponów, trzymajcie się, cześć!